Oznacza to, że mają oni w planach cofać tak jakby ludziom statusy. Nie oznacza, że możecie tutaj zostać na zawsze i nie macie swoich praw zagwarantowanych już bezterminowo. Zmiana, która wchodzi w życie 25 lutego, czyli już niebawem, po prostu w tej sytuacji oni będą mieli prawo odmówić ci przekroczenia granicy i mogą cię na lotnisku zawrócić i powiedzieć: wracaj sobie do Polski. Czy w 26 roku będzie jeszcze możliwe uzyskanie prawa do pobytu stałego w Wielkiej Brytanii? Czy będzie to trudniejsze niż kiedykolwiek, a może tak łatwe jak nigdy wcześniej? A co ze zmianami dla tych wszystkich, którzy chcą tu z jakiegokolwiek powodu przyjechać, ale nie mają statusów osoby osiedlonej? I co musisz zrobić, jeżeli w tym roku podróżujesz do bądź z Wielkiej Brytanii i chcesz uniknąć problemów na granicy? Wszystkie najważniejsze informacje dotyczące zmian w statusach i w prawie do pobytu w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Cześć, dzień dobry, wita się z Wami Wasz brytyjski korespondent. 25 rok przyniósł naprawdę wiele zamieszania odnośnie tego, kto tutaj jeszcze może mieszkać, kto może uzyskać pobyt stały, a kogo tutaj nie wpuszczą. I dzisiaj podsumuję Wam wszystkie najważniejsze zmiany i przepisy, które dotyczą nas, Europejczyków, mieszkających na wyspach, ale również tych, którzy Was po prostu odwiedzają. Nigel Farage w ostatnich miesiącach 25 roku narobił sporo szumu odnośnie tego, że on to już w ogóle nikogo tu nie będzie wpuszczał, a w ogóle zlikwiduje całkowicie pobyty stałe i przez to było naprawdę bardzo dużo zamieszania i wielu ludzi do dnia dzisiejszego może nie rozumieć, co z tych zmian wejdzie w życie, co było tylko polityczną papką, a co tak naprawdę jest najważniejsze dla nas. Więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy od razu do rzeczy, ponieważ zmian w 25 roku było naprawdę bardzo dużo i podsumujemy sobie je wszystkie najpierw, a później przejdziemy do tych, które wchodzą w roku 26. Pierwsza rzecz na mojej liście to zmiana statusów pre-settled na statusy stałe settled. I Home Office tak naprawdę zaczął implementować decyzję Sądu Najwyższego teoretycznie od stycznia 2025, choć tak naprawdę w praktyce nasi klienci zaczęli nam zgłaszać, że jakiekolwiek kroki w tej sprawie dopiero zauważali gdzieś od jesieni zeszłego roku. O co chodzi w ogóle z całym tym implementowaniem wyroku Sądu Najwyższego? Gdy wydarzył się Brexit, no to Wielka Brytania podpisała z Unią umowę rozwodową. W związku z tym wszyscy Europejczycy mieli mieć zagwarantowane prawa na wyspach. Warunkiem było to, że musicie złożyć wniosek o status. Pewne osoby dostawały status na 5 lat, inne dostawały na stałe. Generalnie zasada była taka, że jak byłeś tu dłużej niż 5 lat i to udowodniłeś, to dostawałeś na stałe, a jeżeli coś poszło nie tak, to dostawałeś na 5 lat. No i wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że te osoby, które dostawały statusy na 5 lat, musiały później składać kolejny wniosek o to, żeby już móc zostać tutaj na stałe. I Organizacje, które bronią praw Europejczyków na wyspach, zaskarżyły ten system, ponieważ umowa rozwodowa, która powstała przy okazji Brexitu, miała nam zagwarantować, że złożymy wniosek tylko jeden raz i mamy sprawę załatwioną. Więc nie powinniśmy być zmuszani do tego, żeby później po tych 5 latach załatwiać sobie jeszcze cokolwiek więcej. I pamiętajmy, że na dzień dzisiejszy szacuje się, że nadal około 1,5 miliona osób na wyspach posiada status pre-settled, czyli ten na 5 lat, który nie oznacza, że możecie tutaj zostać na zawsze i nie macie swoich praw zagwarantowanych już bezterminowo. Oznacza to również, że mogliście być w trakcie tego procesu ofiarą taką, która nie wie do końca, co się dzieje, ponieważ raz wam ten status przedłużali na 2 lata, potem wam go przedłużali na 5 lat i mogliście się pogubić tak naprawdę, o co w tym wszystkim chodzi. Nie było to nic innego, jak właśnie działania Home Office, żeby dostosować się do tego wyroku Sądu Najwyższego. Oni przedłużali wam te statusy po to, bo nie wiedzieli, w jaki inny sposób mają się zastosować do tego wyroku i kupowali sobie czas. Dlatego jeżeli miałeś przedłużkę przed wrześniem 2024, no to pewnie przedłużyli ci go najpierw na 2 lata. Ale jak to już było po wrześniu 24, no to przedłużyli ci go na kolejne 5. Dlatego wielu ludzi już nie ogarnia w ogóle, o co z tym wszystkim chodzi. Jak dostałeś raz na 5, to mogłeś potem dostać na 2, no to miałeś na 7, a potem znowu na 5, no to na 12 i o co z tym wszystkim chodzi? Chodzi właśnie o to, że Home Office musiał najpierw stworzyć jakiś system, w którym automatycznie będzie ludzi przepinał z tych statusów tymczasowych na statusy na stałe. No i w końcu pod koniec 25 roku w praktyce rzeczywiście to nastąpiło. No więc jak to teraz ma wszystko działać? Jeżeli masz taki status tymczasowy, to Home Office będzie do Ciebie wysyłał maila po tym, jak sprawdzi między innymi po informacjach przypisanych do Twojego National Insurance Number, czy widzą po prostu w systemie, że byłeś tutaj przez te 5 lat. Chociaż w zasadzie to nie jest 5 lat, ale o tym w dalszej części odcinka. Chodzi o to, że oni muszą być przekonani co do tego, że tutaj byłeś i spełniasz te wymogi, żeby mogli cię przełączyć z statusu tymczasowego już na ten bezterminowy. Tak więc generalnie rzecz biorąc, wszystkie te osoby, które posiadają jakiekolwiek zasiłki, które pracują bądź które mają jakąś działalność, powinny automatycznie mieć te statusy przepinane, ponieważ te informacje widnieją, są przypisane do waszego National Insurance Number. Jednak trzeba pamiętać, że jest cała masa osób, które nie są w takiej sytuacji, no bo na przykład może być rodzic, który zostaje z dzieciakami w domu, opiekuje się domem, gdy w tej sytuacji jego partner, partnerka chodzi do pracy i utrzymuje dom, no i oni nie pobierają żadnych zasiłków i ta konkretna osoba nie pracuje, nie ma działalności, więc teoretycznie Home Office nie będzie w stanie w ogóle potwierdzić, czy ona tutaj jest, czy jej nie było. Idąc dalej, mogą to być na przykład osoby starsze, które przyjechały do swoich dorosłych dzieci, na przykład ze względu na to, że miały jakieś problemy zdrowotne i po prostu do nich dołączyły, albo mają się świetnie i przyjechały pomagać z opieką nad wnukami. Bądź mogą to być studenci, osoby, które jeszcze chodzą do szkoły. Oni też nie będą mieli tam przypisanych żadnych informacji do tego swojego National Insurance Number. Co w takiej sytuacji? No niestety, te osoby jeszcze na ten moment nie załapią się na to automatyczne przełączenie. No i co w takiej sytuacji możecie zrobić, jeżeli jesteście jedną z takich osób? W pierwszej kolejności musicie skupić się na tym, aby przygotować sobie materiał dowodowy, który udowodni, że byliście jednak tutaj na wyspach. Najłatwiejsze, co możecie zrobić, to wyciągi bank statement z waszego banku. Nie ma żadnego problemu, żeby cofnąć się 5 lat do tyłu. Bank powinien wam coś takiego wydać i statementy są najlepsze ze względu na to, że tam widać transakcje wykonywane na terenie Wielkiej Brytanii. Ponadto jest tam wasz adres i wasze dane, więc nikt nie jest w stanie tego podważyć. Kolejnymi dokumentami, które mogą się tutaj sprawdzić, są dokumenty medyczne. Jakiekolwiek listy od lekarzy, czy też historia medyczna, którą pamiętajcie, że również zawsze za darmo możecie wyciągnąć od swojego lekarza GP ze swojej lokalnej przychodni. No i jeżeli jesteście studentami, chodzicie do college'u, no to również można poprosić w szkole o zaświadczenie, że w tych konkretnych latach po prostu byliście w edukacji. No dobrze, jakie jeszcze zmiany przyniósł nam miniony rok, jeżeli chodzi o statusy? Jeżeli mieszkacie tutaj na wyspach, to zdajecie sobie doskonale sprawę z tego, że potwierdzenie tego statusu jest potrzebne w bardzo wielu sytuacjach. Na przykład jak zmieniasz pracę, albo gdy chcesz wynająć dom, bądź starasz się o mieszkanie z urzędu miasta. W każdej z tych sytuacji będziesz musiał przedstawić tak zwany share code, czyli kod, który sobie generujesz i przekazujesz tej osobie, która musi sprawdzić to, czy ty ten status posiadasz. I do tej pory dochodziło niestety w wielu wypadkach do dyskryminacji tych osób, które mają te statusy tymczasowe jeszcze nie na stałe. Gdy na przykład taki pracownik agencji nieruchomości, który miał wam wynająć mieszkanie, sprawdzał sobie ten wasz share code, to był w stanie zobaczyć, do kiedy wy macie ten swój status tymczasowy ważny. No i jeżeli na przykład on był ważny na rok, a wy chcieliście wynająć mieszkanie na jakiś dłuższy termin, to mogliście po prostu zostać z tego powodu odrzuceni. W związku z tym od czerwca zeszłego roku usunięto całkowicie tą informację i osoba sprawdzająca nie jest w stanie już zobaczyć, do kiedy macie ten tymczasowy status. No bo oni nie muszą mieć w ogóle pojęcia na temat tego, jak to wszystko działa, że i tak te statusy teraz są przedłużane i że taka osoba raczej dalej będzie miała to prawo do wynajmu czy pobytu. Niestety na tym polu dochodziło do dyskryminacji i takie osoby wychodziły na tym bardzo źle, dlatego ta informacja nie będzie już więcej widoczna w momencie, gdy oni to sprawdzają.
Przerywamy teraz nagranie, aby nadać ogłoszenie specjalne, ponieważ partnerem odcinka jest Target Auto. Jak sami widzieliście, podróż z Wielkiej Brytanii do Polski może być różna, szczególnie gdy wyruszamy w typowej brytyjskiej pogodzie. Dlatego jeżeli chcecie trafić później do bezpiecznego i spokojnego miejsca, w którym załatwicie wszystkie formalności bez stresu, to serdecznie polecam Wam wypożyczalnię samochodów Target Auto. A dlaczego warto skorzystać z Target Auto? Po pierwsze, nie mają limitu kilometrów. Po drugie, nie pobierają kaucji. Po trzecie, nie ma żadnych ukrytych kosztów. Cena, która pojawi Wam się na ekranie, zawsze będzie tą ostateczną, którą płacicie. Ubezpieczenie OC macie zawsze w cenie, a co najważniejsze dla mnie, to całą papierologię, którą zwykle musicie ogarnąć na lotnisku, macie załatwioną zdalnie, zanim w ogóle wylądujecie i odbierzecie samochód. Także jak już jesteście na lotnisku, wszyscy wiemy, że chcemy jak najszybciej jechać do rodziny albo na urlop i nie tracić czasu w biurze na wypisanie papierów. Dlatego w Target Auto macie to wszystko ogarnięte i tylko odbieracie samochód. A do wyboru macie samochody w segmencie A, B, C i D oraz C SUV.
No i większość samochodów ma asystenta.
Więc jak się przesiądziecie z brytyjskiego samochodu i będzie was tak jak mnie ściągało w prawo podświadomie, no to asystent was ściągnie z powrotem na właściwy pas. Samochody są w naprawdę przystępnych cenach, a specjalnie dla moich widzów Target Auto przygotowało kod rabatowy UK15, UK15, który daje Wam aż 15% zniżki na wynajem samochodu. Więc jeśli wybieracie się do Polski, potrzebujecie wynająć samochód, ale chcecie uniknąć sytuacji, która przyprawi Was o ból głowy, to wchodźcie w link poniżej i bukujcie samochód z Target Auto.
Ponadto kolejna zmiana na tym polu jest taka, że jeżeli masz ten status pre-settled i idziesz na przykład do nowej pracy, no to twój pracodawca do tej pory musiał sprawdzać co pół roku, czy ty dalej ten status posiadasz. Podobnie było również przy wynajmie i to się zmienia w taki sposób, że już wystarczy to zrobić jeden raz i tyle. Czyli zaczynasz pracę, dajesz ten share code, oni to sprawdzają, widzą, że masz prawo do pracy i więcej tego nie muszą potwierdzać. Do tej pory trzeba było to co pół roku odświeżać. Teraz jeżeli masz pre-settled, to wystarczy tylko jeden raz. Chyba że nie masz pre-settled, tylko wygenerowałeś sobie share code, bo masz tak zwany Certificate of Application, czyli nadal czekasz na decyzję. Bo w wielu przypadkach można jeszcze tutaj coś zakombinować, przyjechać, na przykład dołączyć do rodziny i już na samym certyfikacie, na którym jest napisane, że czekasz na decyzję, iść do pracy. Ale w tej sytuacji nadal będą Was sprawdzać co pół roku. Natomiast ci wszyscy, którzy mają pre-settled, sprawdzają ich raz i mają już święty spokój. No dobrze, a teraz już chyba największa, ogromna zmiana, która ma wpływ na te całe 1,5 miliona osób, które jeszcze są na tych statusach tymczasowych, ponieważ do tej pory Jeżeli miałeś się zakwalifikować na to, żeby dostać status stały i nieważne, czy to było z takiego powodu, że składasz sam ten wniosek, czy już łapiesz się na ten automat i Home Office to zrobi za ciebie, przepisy wyglądały w taki sposób, że aby zakwalifikować się na status stały, na to, żeby już móc tutaj być bezterminowo i mieć prawo do pobytu, to w każdym z ostatnich 5 lat musiałeś tutaj być co najmniej 6 miesięcy przez okres 12 miesięcy. Czyli jeżeli weźmiemy sobie ostatnie 5 lat pod uwagę, to w każdym roku musiałeś tutaj przebywać minimum 6 miesięcy. Jeżeli tego wymogu nie spełniałeś, to nie kwalifikowałeś się wtedy na przedłużenie i na to, żeby otrzymać status stały. Natomiast od 16 lipca zeszłego roku weszła w życie zmiana, która powoduje, że teraz wystarczy Ci 2,5 roku w ciągu 5 lat, ale nieważne w jakiej konfiguracji. To znaczy, jeżeli na przykład w ciągu ostatnich 5 lat wyjechałeś na 2 lata do Polski, potem wróciłeś tutaj i przez kolejne 3 lata tutaj byłeś, to nadal się kwalifikujesz. Gdzie wcześniej coś takiego było po prostu niemożliwe. Więc jest to ogromna zmiana, ponieważ jeżeli były osoby, które wyjechały na dłużej niż pół roku, rok, to nadal mają one szansę, jeżeli miały status tymczasowy, aby dostać teraz ten na stałe. A ten przepis wiąże się jeszcze z kolejną zmianą, ponieważ do tej pory było tak, że jeżeli wyjechałeś na co najmniej 2 lata, to traciłeś już w ogóle możliwość, żeby starać się później o ten pobyt stały i żeby ten swój status tymczasowy przedłużać. Teraz to zostało całkowicie zniesione. Po pierwsze, między innymi dlatego, że wystarczy 2,5 roku w ciągu 5 lat, ale po drugie, to jeżeli wyjechałeś na dłużej niż 5 lat, to jeżeli miałeś status stały, taki już bezterminowy, to jak wróciłeś tutaj chociaż na jeden dzień w ciągu 5 lat, to dalej go zachowywałeś. I dotyczyło to tylko tych wszystkich, którzy mieli statusy stałe, a teraz będzie to dotyczyło również tych wszystkich, którzy mają statusy tymczasowe. Jednakże tutaj trzeba dodać jeszcze jedną bardzo ważną informację, ponieważ Home Office już kilkukrotnie wydawał ogłoszenia, w których stwierdzał, że będzie priorytetyzował te wszystkie przypadki, w których mają prawo sądzić, że ktoś wyjechał tutaj już na stałe i nie ma celu wracać. Co to oznacza? Oznacza to, że mają oni w planach cofać tak jakby ludziom statusy. Tym wszystkim, co do których mają wątpliwości, że oni tu jeszcze kiedykolwiek wrócą, no bo jak tutaj byli, to załatwili sobie ten na 5 lat, ale później już wyjechali i ślad po nich zaginął. Na dzień dzisiejszy nie wiadomo jeszcze, czym dokładnie Home Office będzie się tutaj sugerował, jakimi danymi, skąd oni będą te informacje brać i jak oni będą te swoje decyzje argumentować. Natomiast musicie pamiętać o jednej rzeczy, ponieważ Bardzo łatwo o taką sytuację, że ktoś może być tutaj na wyspach, ale po prostu tego nie widać. Ja wiem, wielu z Was może teraz tego słuchać i mówić: Borowiak, co ty w ogóle opowiadasz? No przecież zawsze to widać. No nie, nie zawsze. Ja znam bardzo wiele takich przypadków. Na przykład jest pani, która zajmuje się domem, ma męża, który zarabia bardzo dobrze, radzą sobie tak, że nie muszą mieć żadnych zasiłków, niczego od państwa nie potrzebują. On pracuje, ma konto w banku, zarabia z tej jednej wypłaty, utrzymują się obydwoje. Ta pani mieszka razem z nim, rachunki są na niego, umowa jest na niego, no bo on zarabia, on za to płaci. No i gdzie tą kobietę widać? W sensie w jakim systemie ją zobaczycie? Pod National Insurance ona nie zarabia, nie odprowadza składek, nie pobiera żadnych zasiłków, bo nie musi albo wręcz by się nie zakwalifikowali ze względu na to, że mąż zarabia dobrze, nie mają dzieci, więc nie pobiera child benefit, nie chodzi do szkoły, nie widać jej. I takich sytuacji może być naprawdę dużo. To jest tylko jeden przykład z brzegu, mam ich naprawdę dziesiątki. Więc jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że z jakiegoś powodu Home Office stwierdzi, że odbiera ci status, ponieważ ma podstawy do tego, aby twierdzić, że ciebie tutaj nie było i że ci się to nie należy, żeby go przedłużyć, to pamiętaj, że zawsze masz prawo, żeby się odwołać. I ja to powtarzam wielokrotnie we wszystkich moich filmach. Jeżeli otrzymujesz jakąkolwiek decyzję z jakiejkolwiek instytucji rządowej, z którą się nie zgadzasz, to zawsze masz prawo do odwołania. Przeważnie w większości przypadków jest to 30 dni. Natomiast akurat w kwestii statusów częściej jest to jedynie 14 dni. Dlatego jeżeli dostaniesz jakąś decyzję, z którą się nie zgadzasz, na przykład, że twój status nie tylko nie został przedłużony, ale również został ci odebrany, to pamiętaj o tym, że po pierwsze musisz działać szybko, ale po drugie masz prawo dalej walczyć i możesz się od tej decyzji odwoływać. Jeżeli w dniu otrzymania tej decyzji jesteś na terenie Wielkiej Brytanii, to przeważnie masz 14 dni na to, żeby się od tej decyzji odwołać. Jeżeli natomiast potrzebujesz pomocy w takiej sprawie, bądź jakiejkolwiek innej sprawie związanej ze statusem, bądź inną kwestią urzędową w Wielkiej Brytanii, to pamiętajcie o tym, że w biurze pomocy, które prowadzę już od ponad 8 lat, zajmujemy się tego typu kwestiami na co dzień. Dlatego jeżeli masz problem, to pojawia się teraz na ekranie adres e-mail, na który możesz się do nas odezwać, umówić na prywatne konsultacje, podczas których przeanalizujemy Twój problem, dostosujemy rozwiązanie szyte na miarę, wytłumaczymy Ci, co możesz zrobić, a jeżeli będziesz chciał, to zrobimy to za Ciebie. Natomiast wracając do tematu odcinka, zmiany, które nastąpiły w 2025 roku, mamy już podsumowane. Co w takim razie wchodzi w życie w 2026 roku? Jesteśmy na początku 26, dlatego przegadajmy sobie dwie najważniejsze zmiany, które dotyczą nas, Europejczyków, odnośnie prawa pobytu i prawa do podróżowania do Wielkiej Brytanii. Na samym początku tego materiału wspominałem o zamieszaniu, które parę miesięcy temu wywołał Nigel Farage, w którym stwierdzał on, że jak on by doszedł do władzy, to on by w ogóle wycofał te pobyty stałe i imigranci nie mieliby prawa do tego, żeby takie pobyty otrzymać, a tym, co mają, to by im je wycofał. Już dwa razy nagrywałem materiały na ten temat, zachęcam, tutaj je podlinkujemy gdzieś, obejrzyjcie to sobie, ponieważ uspokajałem Was już, że Europejczyków te jego świetne plany by nie objęły. Co gorsza, to po tych jego szarżach medialnych obecny rząd stwierdził, że no dobra, jak my chcemy załapać trochę tych głosów, które on nam odbiera, to coś w tych zmianach imigracyjnych musimy poogarniać, żebyśmy tych głosów mieli więcej. W związku z tym stwierdzili oni, że będą zaostrzać to, kto i w jaki sposób kwalifikuje się do pobytu stałego. Na ten temat całkiem niedawno pojawił się odcinek, tutaj możecie sobie gdzieś go obejrzeć, podlinkujemy go również. Natomiast najważniejsza informacja dla Was jest taka, że te zmiany nie będą dotyczyły Europejczyków, którzy mają swoje prawa zagwarantowane w ramach właśnie statusów osoby osiedlonej. Więc mówiąc krótko i już zostawiając ten urzędniczy język za plecami. Jeżeli mieszkałeś tutaj przed Brexitem i załatwiłeś sobie status, nawet jeżeli masz go ten tymczasowy i nie dorobiłeś się jeszcze tego na stałe, to nie grozi ci to, że zmiany, o których oni wszystkich straszą w 26 roku, będą ciebie dotyczyły. Nie grozi ci to, że będziesz musiał nagle potwierdzać swój angielski, że twoje zarobki będą musiały być na odpowiednim poziomie, albo że jeszcze będziesz musiał brać udział w jakichś pracach społecznych, żeby się tutaj przypodobać brytyjskiemu rządowi, aby później dostać pobyt stały. Te zmiany nie dotyczą Europejczyków, którzy korzystają z programu EU Settlement Scheme, czyli programu statusów. I dotyczy to zarówno tych, którzy byli tutaj przed Brexitem, jak i tych wszystkich, którzy po Brexicie dołączyli tutaj do swoich rodzin w ramach tego programu łączenia rodzin i również otrzymali statusy. Także w tej kwestii możecie spać spokojnie. Co jeszcze zmienia się w 26 roku?
Stop, krótka przerwa. Jeżeli lubisz moje filmy i wiedzę, którą w nich przekazuję, to zapraszam Cię na moją stronę, która pojawia się teraz na ekranie. Link znajdziesz w opisie pod filmem. Przygotowałem tam coś specjalnie dla Ciebie. Zastanawiasz się, jak to będzie z brytyjską emeryturą, ile Ci zapłacą, czy da się połączyć polską i brytyjską razem, gdzie płacić podatek, jak uniknąć kar? Jeżeli tak, no to mam dla Ciebie świetną wiadomość. Znajdziesz tam mój poradnik emerytalny, 16 rozdziałów wiedzy i doświadczenia, którą dzielę się z Wami w moich filmach, ale również podczas konsultacji z klientami w biurze. Teraz to wszystko w jednym miejscu. Wejdź chociaż na stronę i przeczytaj sobie darmowy spis treści, a potem sam zadecyduj, czy warto sprawić sobie taki prezent. A, i jeszcze jedno. Już niedługo pojawią się tam kolejne produkty, więc nie czekaj, tylko sprawdź już dzisiaj. Wracamy do odcinka.
Od początku tego roku nie możemy już podróżować do Wielkiej Brytanii na dowodach osobistych, jeżeli te dowody osobiste nie posiadają chipa z informacją biometryczną, czyli skanem waszej twarzy, odciskami palców. W Polsce od 2021 roku takie dowody osobiste są już wydawane. Natomiast musicie sobie sprawdzić, czy wasz konkretny dowód taki chip posiada.
Ponieważ jeżeli nie, to nie będziesz już mógł podróżować do i z Wielkiej Brytanii na dowodzie osobistym. Nawet jeżeli masz status. Nieważne czy na 5 lat, czy na 10, czy na stałe. Tylko i wyłącznie paszport będzie wchodził w grę, jeżeli twój dowód osobisty nie ma już chipa z informacją biometryczną. No i już na sam koniec, zmiana, która wchodzi w życie 25 lutego, czyli już niebawem, nazywa się No Permission, No Travel. I co prawda dotyczy ona głównie tych wszystkich, którzy będą chcieli do Was przyjechać, czyli tych osób, które nie mają statusów, nie mają pozwolenia na pobyt w UK. Na przykład rodziny, która chce Was odwiedzić, albo kolegi, z którym chcecie pojechać do Londynu i zobaczyć Big Bena. Wszystkie osoby, które nie mają pozwolenia na pobyt w UK, od 25 lutego już bez żadnego odpuszczania na granicy będą musiały posiadać ETA. Electronic Travel Authorization. To już zostało wprowadzone w 2025 roku. Natomiast ze względu na to, że to była nowość, wcześniej to nigdy Europejczyków nie dotyczyło, no to strażnicy graniczni przymykali oko, jeżeli ktoś tego nie miał. Ja nawet ostatnio rozmawiałem z klientką, która nawet nie miała pojęcia na ten temat, że coś takiego musi mieć, a rozmawiałem z nią w sytuacji, w której ona odwiedzała swojego tatę tutaj w UK i tutaj już była, czyli bez tego ETA po prostu ją wpuścili. Natomiast dostała ona wtedy taką ulotkę, w której właśnie informują ją o tych zmianach, które wejdą w życie 25 lutego. Od 25 lutego nie będzie już tak, że powiesz: ojejku, to ja nie wiedziałem, zapomniałem, a jak to się robi. Po prostu w tej sytuacji oni będą mieli prawo odmówić ci przekroczenia granicy i mogą cię na lotnisku zawrócić i powiedzieć: wracaj sobie do Polski. I co jeszcze ciekawsze, to wprowadzenie tych nowych zasad przerzuca tak jakby odpowiedzialność weryfikowania tego, czy ty sobie to ETA załatwiłeś, na przewoźników. Czyli jeżeli lecisz samolotem, to pracownik linii lotniczych, jeżeli jedziesz jakimś przewoźnikiem i będziesz przekraczał tam promem bądź Eurotunelem kanał La Manche, to ten przewoźnik bądź pracownik Eurotunelu czy tam promu będzie miał prawo, a wręcz obowiązek weryfikować to, czy ty masz to ETA. No i teraz możecie sobie myśleć, no dobra, to ja mam status, to się nie muszę przejmować. Tylko pamiętajcie o tym, że to też będzie weryfikowane. I to już nie na wyrywki. Chodzi o to, że jak ktoś się ciebie zapyta, no to gdzie pan leci? No ja mieszkam w Anglii. Okej, to ma pan ETA? No ja nie potrzebuję ETA, bo mam status. To proszę pokazać ten status. I to jest kolejna bardzo ważna rzecz, o której musicie pamiętać, że żeby ten status potwierdzić, to musicie mieć zaktualizowane informacje. To znaczy, jak załatwialiście sobie na przykład status 5-7 lat temu, no to mogliście już do tej pory zmienić dokument tożsamości. Jeżeli tego dokumentu tożsamości nie zaktualizowaliście w systemie UKVI, oznaczać to będzie, że jak dacie ten swój nowy dokument, to niestety nie będzie widać, że wy w ogóle ten swój status posiadacie. Dlatego musicie być przygotowani na to, aby udowodnić to że te statusy rzeczywiście macie. Tak więc, tak jak mówię, najważniejsze, co musicie ogarnąć, to żeby ten wasz status był przypisany do aktualnego dokumentu, którym się posługujecie. No i jeżeli nie macie dowodu osobistego z chipem, no to najpewniej będzie to paszport. Jak ten paszport niedawno zmienialiście, to musicie go również uaktualnić w systemie imigracyjnym Wielkiej Brytanii. Po to, aby strażnicy graniczni byli w stanie widzieć to, że ten status posiadacie. Ja wiem, zaraz się znajdzie 1000 osób w komentarzach, którzy będą pisać, a bo ja to nie zmieniałem, a oni są to w stanie sprawdzić, przecież oni to wszystko widzą. Moi drodzy, może i widzą, ale dla Was będzie to oznaczało po prostu problemy na lotnisku. Od 25 lutego wchodzi program No Permission, No Travel. Nie masz pozwolenia, nie lecisz. I jak nie będziesz w stanie tego udowodnić, to będziesz miał problemy na lotnisku. Czy ci się to podoba, czy nie. Dlatego jeżeli chcesz ich uniknąć, to po prostu sobie o to wszystko zadbaj. Wiem, że dzisiaj było dużo informacji, ale są to naprawdę bardzo ważne fakty dotyczące tego, jak zmieniało się prawo na przestrzeni ostatniego roku dla nas wszystkich Europejczyków mieszkających na wyspach i tych wszystkich, którzy tutaj do Was podróżują na przykład, żeby Was odwiedzić. Podsumowując to wszystko, od zeszłego roku Home Office zaczął automatyczne przełączanie statusów tymczasowych na statusy na stałe, już bez limitu czasowego. Ale tylko w sytuacji, w której będą w stanie to potwierdzić poprzez informacje, do których mają dostęp. Jeżeli takich informacji nie mają, to nadal na Was spoczywać będzie ten obowiązek, żeby to udowodnić. Może wtedy dojść do sytuacji, że nawet taki status stracicie i będziecie musieli się od tej decyzji odwoływać. Po drugie, od lipca zeszłego roku nie ma już wymogu, że w ciągu ostatnich 5 lat w każdym roku musiałeś być tutaj minimum 6 miesięcy, aby nadal zachować prawo do pobytu i być w stanie uzyskać pobyt stały. Teraz wystarczy 2,5 roku w ciągu 5 lat, ale w jakiejkolwiek konfiguracji. Nieważne, czy wyjechałeś na rok, czy na 2 lata, czy nawet na 2,5. Jeżeli w ciągu ostatnich 5 lat jesteś w stanie wykazać, że byłeś w Wielkiej Brytanii przez co najmniej 2,5 roku, to będziesz w stanie nadal uzyskać pobyt stały, co do tej pory przed lipcem 25 nie było możliwe. No i trzecia najważniejsza rzecz, którą musicie zapamiętać z tego materiału, to to, że wszystkie te zmiany, którymi straszą nas między innymi politycy partii rządzącej, bądź też Nigel Farage ze swoją ekipą, nie będą dotyczyły Europejczyków. Dlatego jeżeli masz tutaj pobyt na podstawie EU Settlement Scheme, to możesz spać spokojnie. Ciebie te zmiany nie obejmą. Moi drodzy, to wszystko z mojej strony na dzisiaj. Wiem, że cała masa informacji. Jeżeli coś jest niejasne, to piszcie pod spodem komentarze. Gdy będzie tego dużo i gdy wbijemy co najmniej 1000 lajków, to nagram kolejny materiał, w którym odpowiem na wasze pytania. Jeżeli macie jakąś sprawę, co do której potrzebujecie indywidualnej porady, to zachęcam was. Pojawia się teraz na ekranie adres e-mail, na który możecie się odezwać, napisać do nas, aby umówić na prywatne konsultacje, podczas których przeanalizujemy konkretnie wasz problem, wytłumaczymy wam, co możecie zrobić w tej sytuacji, a jeżeli będziecie chcieli, To zajmiemy się tym dla Was. I pamiętajcie, że nie dotyczy to jedynie statusów. Zajmujemy się wszelkiego rodzaju kwestiami urzędowymi w tym kraju. Czy miałoby to dotyczyć Urzędu Skarbowego, czy DWP, które wypłaca Wasze zasiłki i emerytury, czy problemów z landlordem, z lokalnym councilem. Jeżeli masz jakiekolwiek problemy urzędowe, napisz do nas i daj sobie pomóc. Dziękuję za uwagę. Jeżeli doceniasz to, co robię, to zostaw pod spodem chociaż komentarz taktyczny dla zasięgów, żeby ten film mógł rozejść się szerokim echem po YouTubie. No i jeszcze jedna malutka prośba. No dalej, wciskaj guzik subskrybuję, bo przecież nic cię to nie kosztuje. Lecimy po 50 tysięcy subskrypcji. Będę naprawdę bardzo wdzięczny, jeżeli klikniesz guzik subskrybuję. Dla nas, twórców, znaczy to naprawdę bardzo dużo. Na zakończenie klasycznie już pozdrawiam hejterów, konkurencję oraz wszystkich innych, którzy dobrze nam życzą. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Nie zapomnij o lajku. Do zobaczenia. Cześć!
Hej drodzy widzowie, jeśli moje filmy są dla Was pomocne, wartościowe, bądź po prostu doceniacie to, co robię, to możecie mi pomóc na dwa sposoby. Po wciśnięciu guzika subskrybuj pojawia się tam guzik wesprzyj. Wystarczy kliknąć. Albo możecie mi kupić kawę wirtualną. Poprzez link w opisie przejdziecie do strony Buy Me a Coffee. Każde wsparcie, nawet najmniejsze, bardzo się dla mnie liczy i pozwala mi rozwijać kanał, jeździć dalej, nagrywać więcej i lepiej, specjalnie dla Was. A dla wspierających przewiduję też dodatkowe materiały i bonusy, szczególnie z tematów urzędowych Wielkiej Brytanii, ale również podczas live'ów, które już niedługo pojawią się na kanale. Będę wdzięczny za każdy, nawet najmniejszy gest. Dziękuję, że jesteście.